Z papieżem to musiałbym może zacząć tak. Od renesansu Mennica Watykańska wydaje, czy Watykan wydają w każdym roku medal pontyfikalny. Te medale są związane z osobą papieża. Zawsze jest jego portret w każdym roku, no i odpowiedni rewers. Jak to jest. Ja kiedyś pomyślałem sobie, kiedy dowiedziałem się, że został wybrany, przecież ja mógłbym to robić i od siebie, ponieważ medale zawsze były mi bardzo bliskie, więc, więc tym bardziej, tu, no i dla papieża. Te, te medale, no, z góry przyjąłem założenie, że będzie to seria. Seria, która skończy się z czyjąś śmiercią. Tak powstało dwadzieścia siedem medali pontyfikalnych, które są unikatem w skali światowej, dlatego że nigdzie takich nie ma, żeby one były i osoba tak wielka, i błogosławiony, i formalnie inny. Te, te moje medale są inne, to, to są formy zupełnie nie takie, jak powszechnie się, i, i się sobie myśli, każdy sobie medal wyobraża. W każdym roku pontyfikatu przekazywałem to, no, jechała do, do Rzymu z wycieczką asystentka, zabrała. Dzięki temu arcybiskup Dziwisz, czy Dziwisz, nie wiem, czy był wtedy już arcybiskupem, dopuścił ją do papieża, więc każdy chętnie te medale brał i przewoził, i wręczał papieżowi do ostatniego. Może medal dziesięciolecia, osobiście byłem w Rzymie, byłem wtedy, co prywatnie audiencji u papieża, no i wręczyłem mu w jego apartamentach. Ja papieża poznałem po zamachu, dlatego że jak zamach był w maju, to ja byłem z żoną i córką w Rzymie w październiku. I wtedy nasz przyjaciel, zakonnik, generał zakonu zmartwychwstańców, po-, powiedział, żeby Wszystko na nic. Zabraliśmy medale. Ja zrobiłem medal <laughs> dla papieża prymasa Wyszyńskiego, a żona zrobiła medal Solidarności. I te medale chcieliśmy wręczyć, nie osobiście, tylko poprzez kogoś. Ale ten nasz przyjaciel, generał tego zakonu zmartwychwstańców, powiedział, gdzie to? No i załatwił, że pojechaliśmy do Castel Gandolfo, bo w tym czasie papież tam przebywał, i wręczyliśmy osobiście. I tam poznałem papieża, no, można powiedzieć osobiście, nie? Bo widziałem go już przed tym, jak byłem w poprzednim roku, cztery lata w Rzymie, na placu przed Bazyliką Świętego Piotra. Ja myślę, że papieża, papież za dużo miał tych atrakcji, że on tylko, jak ja mu wręczałem medal na te dziesięciolecie pontyfikatu, no to, to, to popatrzył, powiedział jedno, błogosławię artystom. <laughs> Więc wydaje mi się, że i tak dużo.